Ogłoszenie. Sprzedam buty damskie koloru białego. Numer sto trzydzieści siedem. Są na niskich obcasach. Buty posiadają czerwone kryształki w kształcie kwiata. Numer kontaktowy sześćset siedem dwieście cztery zero czterdzieści osiem. Dzwonić po czternastej.
Sprzedam namiot dwuosobowy, niebieski, odporny przed deszczem z firmy Nike. Gumowe okno na szpicy. Stan nowy, koszt dwieście złotych, tele, telefon komórkowy siedemset dwadzieścia jeden sto trzydzieści sześć dwieście siedemnaście.
Sprzedam drapak dla kotów. Firma Sfinxe o wymiarach wysokość dwieście dziewięć centymetrów, podstawa sześćdziesiąt jeden na siedemdziesiąt centymetrów. Kolor biały i beżowo-brązowy. Rewelacyjny pluszowy drapak o nowoczesnych kształtach idealny, idealnie sprawdzi się jako nowa zabawka dla Twojego kota. Plus miękki i przyjemny w dotyku, co zachęca kota do odpoczynku. Dodatkowo różne atrakcje sprawią, że nie będzie się nudził podczas nieobecności właściciela. Cena siedemdziesiąt, siedemset osiemdziesiąt dziewięć, telefon dwieście cztery osiemset dwadzieścia sześć sześćset siedemdziesiąt dziewięć siedem.
Sprzedam piranię akwariową, roczną, szesnastocentymetrową, zdrową i ruchliwą. Nie powinna mieć akwarium mniejszego niż trzysta litrów. Należy ją karmić dwa razy tygodniowo myszą lub żabą. sto dziewięćdziesiąt złotych. Telefon trzy cztery trzysta pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt siedem osiemdziesiąt dziesięć. Nie odpowiadam na S M S.
Sprzedam. Nowe biurko, wysokość siedemdziesiąt pięć centymetrów, szerokość pięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów. Jasne, z dwoma mniejszymi szufladkami i jedną większą z prawej strony i z jasnobrązowymi uchwytami. Cena czterysta pięćdziesiąt złotych. Telefon trzysta osiemdziesiąt dwa osiemset czterdzieści jeden sto trzydzieści pięć. Proszę dzwonić w godzinach siedemnasta dziewiętnasta.
Sprzedam dom nad morzem parterowy z zagospodarowanym poddaszem, kuchnia osiem metrów kwadratowych, salon dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, dwie duże sypialnie po piętnaście metrów kwadratowych, łazienki na dwóch piętrach, jedna ma pięć metrów kwadratowych, a druga trzy metry kwadratowe. Ma też specjalny pokój z komputerem dwadzieścia metrów kwadratowych. Ma również duży hol. Dom ma mały balkon, otacza go żywopłot, posiada zadbany ogród i kryty taras. Telefon jeden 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 zero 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 dwa pięć jeden. Cena pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Sprzedam rower górski cross, używany w bardzo dobrym stanie, męski. Koła dwadzieścia cztery cale, rama aluminiowa, kolor zielony, komplet lamp, kask rowerowy gratis, cena trzysta złotych, kontakt telefoniczny siedemset osiemdziesiąt pięć sześćset sześćdziesiąt sześć zero cztery jeden. Proszę dzwonić po godzinie szesnastej.